On jechał na tym pasie do skrętu w prawo?
Tak. I ja mu podjechałem tutaj, go mu zajechałem drogę, nie?
I tu, i gdzie pana?
On cofnął.
I przeciągnął pana tutaj? Na tym...
Ty pasie?
Nie, ja tutaj ten, on wykręcił, pojechał pod prąd.
Oto opowieść o mężczyźnie, który w bardzo trudnej i stresującej sytuacji zachował zimną krew.
Coś się panu stało?
Jakieś złamanie, obtarcia, tak?
No mam ręce jakoś pościerane.
Czy pan jedzie do szpitala na badania?
Tak?
Będzie pan jechał na szpitala na badania.
Według mężczyzny w karetce winny całej sytuacji jest drugi kierowca, który uciekł z miejsca zdarzenia. On swojej wersji nie opowie. Oddajmy więc głos poszkodowanemu.
Chciałem skręcić w lewo w Marszałkowską.
Na rondzie, w lewo.
Na rondzie.
Mhm.
I wjechał mi w tył.
Po prostu w tył, tak?
No i co, wysiedliśmy z samochodu, okazało się, że facet nie mówi po polsku, po angielsku.
W ogóle.
Po angielsku.
Tam jeszcze koleżanka wysiadła, tak, no bo ja tam byłem w stresie to tak. No i mieliśmy zjechać tutaj, żeby no, zatrzymać się, nie wiem, policję wezwać czy coś takiego. No i on zaczął uciekać.
Wersję mężczyzny potwierdza pasażerka.
No bo to będzie do sądu, wiadomo.
On był jakimś, nie wiem, no, obywatelem Turcji,
Ja rozumiem.
Pirat też, no.
Arabem czy kimś takim. My friend will call you. A ja mu powiedziałam, że po angielsku, że musimy spisać oświadczenie dla ubezpieczyciela. Po czym on wsiadł do samochodu, powiedział, że zadzwoni przyjaciel i zaczął odjeżdżać.
I tu zwykła kolizja zamienia się w scenę jak z amerykańskiego filmu. Polak nie daje bowiem za wygraną i goni uciekające auto w samym centrum Warszawy. W efekcie zostaje potrącony przez obcokrajowca.
Tu była, tu mu zajechałem drogę, ja tutaj stoję.
On jechał tym pasem
Tym pasem?
Tutaj stał. Ja mu
skrętu w prawo, na tym pasie do skrętu w prawo?
pasem, tak. I ja mu podjechałem tutaj, go mu zajechałem drogę, nie?
I tu, gdzie
On cofnął.
Pana. I przeciągnął pana tutaj? Na tym...
ty pasie
Nie, ja tutaj ten, on wykręcił, pojechał pod prąd.
No.
On wykręcił i to było jak...
I pojechał, ale tam przodem pojechał pod prąd.
wykręcił
Tak. I na wysokości tego Fiata Punto, tutaj ja mu chciałem jeszcze tam wyłączyć ten silnik.
I daleko pana przeciągnął?
No gdzieś tutaj pewnie już, to, to już nie wiem.
pięć metrów?
No coś takiego, no poleciałem kawałek, nie?
dziesięć?
Koło, koło pięciu metrów i później już pojechał pan, rozumiem się.
On już uciekł, ja już stwierdziłem, że to bez sensu, tak?
Mężczyzna nie ma najlepszego humoru, ale w tym przypadku sprawiedliwość będzie prawdopodobnie po jego stronie. Oprócz pasażerki jego wersję może bowiem potwierdzić jeszcze jedna osoba.
To ja sobie zapiszę.
I jakby coś mam świadka jeszcze co do tutaj samego zdarzenia, mam numer telefonu.
A co to jest za świadek?
Nie wiem, osoba, która widziała, jak mnie potrącił i się zapytał, czy, czy wszystko.
To poproszę te dane świadka oczywiście.
Mężczyzna zdążył też zrobić zdjęcie drugiego auta telefonem komórkowym, na którym widać numery rejestracyjne. Obcokrajowiec, który jechał B M W, zgubił też fragment swojego auta.
No będzie zaślepka od czegoś.
W miejscu zdarzenia jest też kilkadziesiąt kamer. Policja nie powinna więc mieć problemu z ustaleniem i ukaraniem winnego.